Cześć, tutaj Leszek. Serię Made in China tworzymy razem, ja oraz redakcja Radia Kolor, która bardzo często lubi mnie zaskakiwać, dając tylko i wyłącznie pudełko i mówiąc, ile to kosztowało. To jest 226 zł i właściwie wiem tylko tyle. Sprawdźmy, co jest w środku. 3D hologram LED. Przeprowadzam unboxing. Przypomina na pierwszy rzut oka wiatrak ścienny. <laughs> Ale tak naprawdę tutaj jest mnóstwo punktów LED. I to się przykręca do ściany. Bo tutaj jest zestaw taki specjalny montażowy, śrubokręt oraz pilot, kołeczki, śrubki. Ok. I jeszcze taki dongiel USB. Ok. Robimy małe śledztwo. Dobra, już wszystko wiem. To jest USB do zarządzania tym zdalnie po Wi-Fi z komputera. Można tutaj wgrać dowolną grafikę, która będzie wyświetlana w formie hologramu. Do tego wszystkiego potrzebny jest także prąd. W zestawie jest zasilacz. Co prawda nie jest to USB, ale przymknijmy na to oko. Ale to naprawdę, to działa jak wentylator i powiedziałbym, że nawet chłodzi, ale to jest, wydaje mi się, skutek uboczny. Chodzi mi bardziej o kwestię tego, że to jest naprawdę hologram 3D i to wygląda jak hologram. Zastanawiam się, ale niespodzianka. Na początku podchodziłem do tego z mega rezerwą, w sensie zastanawiałem się w ogóle, po co komuś coś takiego, ale efekt jest naprawdę super i można to sobie, nie wiem, gdzieś powiesić w biurze albo w pokoju, tym bardziej, że można tutaj zrobić właściwie dowolną animację. Ja pomyślałem o czymś takim, że to jest spoko pomysł na prezent, bo tutaj jest specjalna aplikacja, którą możemy sobie zainstalować na kompie albo mieć bezpośrednio do tego dostęp poprzez Wi-Fi i tylko i wyłącznie zwykłą przeglądarkę, tworzyć ze statycznych zdjęć animowane kreacje specjalnie właśnie na ten hologram, więc kurczę, z okazji, nie wiem, jakiejś rocznicy, na ślub to komuś dać, nie wiem, na komunię to teraz jest dosyć popularne, 226 zł. A do tego jeszcze wyczaiłem, że w zestawie jest pilot, którym jesteśmy w stanie to włączać i wyłączać. Nie no, mega moim zdaniem. Nie, przyznam szczerze, że mnie trochę zatkało. Naprawdę, na początek podchodziłem do tego gadżetu z mega rezerwą, zastanawiając się w ogóle, na co to komu jest potrzebne. I tak sobie myślę, że nie wiem, Gdzieś też można zainstalować to w firmie, jeżeli macie jakiś punkt usługowy, na tym można wyświetlać fajne komunikaty do klientów i myślę, że wiele osób będzie podchodzić z zaciekawieniem do tego, tylko pamiętajcie, żeby to umieścić w bezpiecznym miejscu, bo to się kręci z naprawdę dużą prędkością, bo też taka jest wymagana, żeby ta animacja była w pełni płynna. Dobrze, żeby to nie było gdzieś powieszone, gdzie będą miały dostęp do tego dzieci albo inne postronne osoby, bo nie chciałbym włożyć w to swoich paluchów. Dlatego właśnie przydaje się pilot, żeby to zdalnie wyłączyć i przekazać w formie prezentu słuchaczom Radia Kolor. Do usłyszenia na 103 FM.